Wow!
Znaczy zaskroniec. Ja mówię padalec, ale szybko poszedł.
Ty też chcesz blisko stać, tak?
A, to tak jakoś się stało.
Który zaszczycił nas i przyjechał na wręczenie pucharów i dyplomów. Witamy bardzo serdecznie. Brawo. A wyniki, a wyniki tych zawodów to są takie. W grupie dzieci starszych pierwsze miejsce Goździewski Sławomir.
To jest
A gdzie jest Filip?
grupa starszych.
C.
I jeszcze, bo tutaj najmłodsza uczestniczka powiedziała, że mają być dwie nagrody, w związku z tym dwie nagrody.
Bartłomiej Warzecha. Bartek Warzecha, dobrze czytam? Pierwsze miejsce w grupie młodszej.
To jest ta młodsza grupa.
Nie, ja mam. Konrad Daś. Olek Puchar.
No,
Paul. Goździewski.
Kasia teraz wybierze sobie.
W grupie starszej Marcin Goździewski. W grupie młodszej Kasia, znowuż Kasia Goździewska.
I jeszcze, poczekaj, jeszcze reklamy.
Kasia przyjdzie tutaj. I ustaw się, Kasiu, tam do tego pana. I pokaż dyplom.
Czerwonka Aleksander, miejsce czwarte.